Bardzo elegancki stroik z chryzantem i stoi zrobisz przy pomocy gąbki florystycznej z Action. Namoczoną gąbkę przymocuj do podstawki za pomocą taśmy izolacyjnej, powtykaj rośliny, dodaj czarną wstążkę i gotowe. Obserwuj domowe pasje Anki po więcej pomysłów na dekoracje. W ten sposób, nie wydając dużo pieniędzy, zrobisz bardzo duży, ponadmetrowy stroik na grób. trzydziestocentymetrowy wianek udekoruj różnymi zielonymi gałązkami dosyć luźno. Do środka wianka na druty przymocuj mały floret, dodaj chryzantemy, szyszki i puste miejsca wypełnij gałązkami. W tym stroiku na grób połączyłam wrzosy w donicach, chryzantemy i cięte, piękne kwiaty kapusty ozdobnej. Wykorzystałam do tego gąbkę florystyczną, którą umieściłam w donicy obok wrzosów. Całość wypełniłam kamieniami i szyszkami. Taki stroik na grób możecie zrobić w dowolnym rozmiarze. Wszystko zależy od wielkości wianka. Siatkę kupiłam w sklepie Teddy. Przymocowałam ją za pomocą szpilek florystycznych. Poprzeplatałam rośliny, żeby dobrze się trzymały i przykleiłam na gorący klej żołędzie. Jeżeli zostały Ci resztki gąbki florystycznej z innych stroików, owiń je mchem, zwiąż drucikiem i przymocuj za pomocą gorącego kleju do kory. Dodaj szyszki, zrób otwory w kulach, dodaj kwiaty i masz przepiękny stroik na grób z czerwonymi różami. Duży, tani i naturalny stroik na grób, który zrobiłam z trzech chryzantem. Całą donicę kupiłam za trzydzieści pięć złotych i zrobię z tego trzy albo cztery stroiki. Zielone gałązki z ogrodu i ze spaceru, szczeć, szyszki, trawy i ufarbowane na czarno wrotycz i chaber nadreński. Duży, piękny komplet na grób zrobiłam z czterech gałęzi świerku kującego. Znicz udekorowałam ognikiem za pomocą szpilek florystycznych. Robiąc wiązankę, przymocowałam dwie gałęzie do siebie i ognik drutem florystycznym. Przymocowałam szyszki. W ten sam sposób zrobiłam bukiet do wazonu. Taki piękny stroik na grób w kształcie serca zrobisz z szyszek i drutu. Przymocuj szyszki jedna za drugą, zrób koło i później wygnij to na kształt serca. Dodaj zielone gałązki, trochę dzikiej róży, przymocuj je na drucik i dekoracja gotowa. Szybko, prosto i efektownie. Bardzo prosta i efektowna dekoracja na grób, czyli stroik na podstawce do kwiatów. Wystarczy, że podstawkę przekręcisz na drugą stronę, przykleisz do niej zielone gałązki, przymocujesz kulę namoczoną w wodzie, ozdobisz ją kwiatami i gotowe. Taki duży, prostokątny stroik na grób zrobisz z czterech patyków. Wystarczy, że zwiążesz je sznurkiem albo trytytkami, przymocujesz za pomocą cieniutkiego drucika zielone gałązki, tui, liści, wrzosów, mogą być szyszki. Jak chcesz, dodaj świeże chryzantemy.
Tutaj mam dekorację, którą robiłam. Zobaczcie, jaka ona jest duża.
To jest dekoracja, dekoracja na grób, która naprawdę wyszła przepięknie, więc polecam Wam taki prostokąt.
Jesienny stroik na grób będzie prezentować się bardzo długo pięknie dzięki temu trikowi, a chodzi o wymieszanie świeżych kwiatów i zielonych gałązek z roślinami suszonymi. Bardzo dobrze prezentują się takie rośliny jak suche liście, kobylak czy trawy. Do słomianego wianka przymocuj za pomocą drucika zielone gałązki cisu i tui. Szpilkami florystycznymi przymocuj szyszki modrzewia i dziką różę. Dodaj zielone chryzantemy i masz przepiękny stroik na znicz. Zapraszam na kanał po więcej pomysłów na dekorację grobu. Obok tego korzenia chodziłam dwa lata. W końcu go wzięłam i zrobiłam stroik na grób. Korzeń przymocowałam za pomocą drutu, dodałam zielone gałązki, białe chryzantemy i dekoracja gotowa. Wspaniały, piękny stroik na grób dla najbliższej osoby. Zrób stroik na grób w kształcie krzyża. Owiń patyki mchem. Za pomocą drutu przymocuj zielone gałązki. Ja wykorzystałam ostrokrzew. Przepięknie będzie wyglądać również tuja. Możesz dodać wrzos, chryzantemy. Ja wykorzystałam astry.
Taki piękny stroik na grób zrobisz z wykorzystaniem słomianego wianka i floretu, czyli gąbki florystycznej na plastikowej podstawce. Szyszki i trawy ufarbuj sprayem na czarny kolor. Dodaj kilka zielonych gałązek, kwiaty jakie chcesz i gotowe.
Zobacz, jak w prosty sposób możesz udekorować chryzantemy za pomocą gałązek brzozy i liści, które mocujesz na dłuższych patykach. Długie i proste gałązki powtykaj w jednym miejscu wianek, żeby zrobić bazę pod nasze liście i gotowe. Taką wiązankę na grób zrobisz za darmo. Zrób serce z gałązek wierzbowych, potrzebujesz ich garść tak naprawdę. Udekoruj zielonymi gałązkami z ogrodu, dodaj głóg albo dziką różę, przewiąż wstążką i gotowe. Stroik na grobie prezentuje się bardzo elegancko. Do tej dekoracji na grób wykorzystałam doniczkę, która stała na parapecie na oknie. Dodałam wrzosy, znicz, kilka ściętych gałązek, szyszki i ufarbowany na biało chaber nadreński, który znajdziesz przy każdej drodze. Z jednej donicy chryzantem zrobiłam trzy stroiki, tutaj pierwszy z nich. Dokupiłam kwiaty kapusty ozdobnej, obcięłam kilka gałązek z tui, jodły i cyprysika i zrobiłam dekorację na florecie. Jak widzicie, niewiele potrzeba kwiatów, by stworzyć przepiękną wiązankę na grób. Taki wianek na znicz będzie przepiękną dekoracją grobu i zrobisz go bez gorącego kleju. Przymocuj szyszki od wewnątrz i od zewnątrz drucikiem. Wypełnij pustą przestrzeń gałązkami zielonymi. Ja wykorzystałam również mech do wianka, wrzos i gotowe.
Zobacz, jak zrobić bardzo tani i efektowny stroik na grób. Wystarczy słomiany wianek owinąć mchem, przymocować do niego floret, powtykać z łąki zebrany kobylak i kilka słoneczników. To wszystko.
Zobacz prosty sposób na piękny stroik na grób. Wystarczy kilka gałązek lipy, trochę tui, świeże kwiaty i szyszki, które po wycięciu czubków wyglądają jak cynie. Drut owiń mchem, zrób kształt serca i gotowe. Zaobserwuj kanał po więcej pomysłów.
Zrobiłam dwa wianki, jeden większy z bluszczu, do drugiego mniejszego wykorzystałam jarząb. Połączyłam drucikiem obydwa wianki, przymocowałam szyszki, pojedyncze owoce przymocowałam na szpilki. I wyszedł piękny stroik na grób. Chodź, pokażę Ci, jak zrobić bardzo prosty wieniec na grób. Wykorzystałam do tego gałązki ostrokrzewu, które związałam sznurkiem. Uformowałam owalny kształt, dodałam jarząb i przymocowałam szyszki za pomocą drutów. Zaobserwuj kanał po więcej pomysłów na stroiki na cmentarz. Najlepszy sposób na przymocowanie irgi do słomianego wianka to szpilki florystyczne. Wystarczy pojedynczo dokładać gałązki i od zewnątrz, od wewnątrz. Sama irga prezentuje się pięknie, ja dodałam jeszcze troszeczkę wrotyczu.
To też bardzo dobrze obciąża. Można dodać kamieni, szyszek i będzie nam wszystko pięknie się trzymało. Najszybszy stroik świata, po prostu wkładamy wrzos do doniczki.
Na takich gałązkach, zobaczcie, teraz tutaj zrobić sobie i robimy sobie serduszka. I tak można zrobić całe gałązki derenia. Więc jak widzicie, te serca, one naprawdę fajnie wyglądają i też na przykład możecie dodać do stroików, do dekoracji, czy nawet na grób, powtykać gałązki z takimi sercami, to też będzie fajnie wyglądało. Więc to taki szybki pomysł dla Was, jak można wykorzystać dereń w dekoracji, bo naprawdę możemy zrobić nawet zieloną dekorację, a tylko dać te gałązki. O, to sobie obetnę i już nie chcę puścić, żeby mi to nie uciekło, ale dobra, zobaczcie. I mamy, zobaczcie, tu mamy serduszko, tu mamy...
Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić bardzo szybko wianek w prosty sposób. Wykorzystamy do tego albo garnek, albo wiaderko, miskę, cokolwiek macie. Wypełniamy dookoła gałązkami i mamy wtedy piękne koło. Dokładamy gałązek, jeżeli chcecie wysoki wianek, można to zrobić w kubełku wyższym i wtedy możemy zrobić taki wysoki wianek piękny i udekorować go już tak, jak potrzebujemy do naszych dekoracji. Mamy kółeczko, teraz możemy przyozdobić jak tylko chcemy. Ja przygotowałam sobie dziką różę, także mam nadzieję, że będzie to dla Was pomocne, dla tych wszystkich, którzy nie potrafią kręcić wianków z gałązek. Taki prosty sposób może Wam się przyda. Zapraszam na domowe pasje Anki, codziennie nowe pomysły na dekoracje. Zapraszam serdecznie.
Biel i zieleń to ponadczasowa elegancja. Uwielbiam stroiki na grób w takich kolorach i wykorzystałam tutaj dwa rodzaje chryzantem, większe i mniejsze. Do tego zatrwian, ten drobny taki biały kwiatuszek, szyszki i różne zielone krzewy. Mam tutaj i cis, i tuje, i żarnowiec, i kilka gałązek sosny. Do tego długie szyszki i powstaje nam naprawdę piękna dekoracja.